Dlaczego dwunastominutowy film ślubny kosztuje tyle, co ten sześćdziesięcio? Ile jedzenia trzeba wynieść z wesela, żeby zrobić zapasy na kolejne sześć miesięcy po sezonie? Żartowniś się znalazł. Przecież to nie ma sensu. Montaż takiego filmu zajmuje dużo mniej. Postaram się w łatwy sposób wyjaśnić, dlaczego tak jest. Zapraszam do obserwacji po praktyczne porady i zawsze możesz zostawić serduszko. Jako filmowiec ślubny często mam zapytania o film dwunasto-, trzydziesto- czy sześćdziesięciominutowy. Istnieje przekonanie, że jak wybierzesz film krótszy, to będzie tańszy, bo wymaga mniej ujęć, montaż zajmuje mniej, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Wynajmując kamerzystę na wesele, pamiętaj, że liczba możliwych wesel w danym roku jest ograniczona. Robiąc film dwanaście czy sześćdziesiąt minut, to i tak bukujesz jego cały dzień. Wykonujemy w idealnym sezonie od dwudziestu do trzydziestu wesel. trzydzieści to jakiś hardcore, ale dziś nie o tym. Jeżeli przyjmiemy zlecenia poniżej pewnej kwoty, to Porsche się nie spłaci i jak pojedziemy na wakacje cztery razy w roku? No chyba że ktoś dorabia sobie do etatu filmowaniem, to inna sprawa. Możesz sobie pozwolić na robienie wesel nawet za pięćset złotych. Tylko że i tu jest haczyk. Etat plus śluby to szybkie wypalenie, coraz niższa jakość i tak dalej, i tak dalej. Dlatego poniżej pewnej kwoty po prostu się nie da. To tak w wielkim skrócie, mam nadzieję, że rozumiecie. Ile kosztuje fotograf i kamerzysta na wesele w dwudziestym piątym i dwudziestym szóstym roku, opowiem Wam w następnym filmie.